Olimpia Tokarewska, Inwentura. To moja czapka, a to buty stare, tu moje pióro z kieszeni wystaje. Chleb na drogę, ciepłe skarpety, wędrowne życie skromnego poety. To jest mój notes, mój czas pisania, to jest mój ręcznik i namiot do spania. To moje miejsce, powietrze, las, inwentura życia, domowy ogień zgasł, element wody nasyca marzenia. Na polu chłodnym tuli matka ziemia. To moja ziemia, to na niej stoję cierpliwie, piszę, już się nie boję. To moje serce. Dokładnie, wiesz, inwenturę marzeń zacznę kiedyś też. Czytał Bogdan Dmowski.